Pomysł, bo to po prostu wiele rzeczy nawet w M Z D W otworzy możliwości udokumentowania czegoś. G P A. Wysłałem wszystkim Państwu swoje uwagi tam, gdzie dostaliśmy prośbę z samorządu o, o ich przesłanie. Nie, nie otrzymałem żadnych innych od Was, także nie wiem, czy też składaliście swoje. Mam pytanie do pana wójta, czy któreś z tych uwag, nie wiem, czy jeżeli ktoś jeszcze złożył swoje z radnych, czy któreś z nich uznaliście Państwo za warte, warte pochylenia się nad nimi i czy zostały któreś z nich przekazane do G P A?
Wszystkie, panie Arturze, wszystkie uwagi są dla nas bardzo cenne i na pewno będą wykorzystywane w rozmowach z G P A.
Tak, proszę.
Idąc dalej, a dopiero analizując plan transportu od pierwszego stycznia G P A zauważyłem, że na przykład linia dziewięćdziesiąt cztery, no ja wcześniej tego nie wychwyciłem, e, będzie jeździła tylko od poniedziałku do piątku przy, przy niewielkiej ilości kursów. Tutaj prośba też o zastanowienie się, bo na przykład mamy z ostatniego czasu informację o zwiększeniu ilości kursów czterdzieści dwa, które i tak jeździ no bardzo często i to jest bardzo dobra informacja. Natomiast ta linia dziewięćdziesiąt cztery, jedyna po wschodniej części stronie gmi-, strony gminy Leszno, no, ma jeździć tylko od poniedziałku do piątku przy naprawdę niewielkiej ilości kursów i dosyć wcześnie kończy, bo już o dwudziestej pierwszej z kawałkiem, gdzie pozostałe linie po zachodniej stronie nawet do północy nam mają kursować. Ja tutaj dostrzegam dalej dysproporcję, e, taką niepokojącą. E, prośba o pochylenie się nad tym. No i pytanie jeszcze o kolejne nowe linie dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt trzy, czyli linie po zachodniej stronie gminy Leszno weekendowe. E, jak, jak przygotowana jest koncepcja finansowania tych linii? Które samorządy i w jakim zakresie?
Czy ja odpowiem tak, trochę wymijająco. Nie mamy pojęcia, jak to jest finansowane. Prawdopodobnie to nawet wchodzi w, w Grodzisk. Natomiast my jako samorząd nie płacimy nic. I to jest chyba dla nas najważniejsze.
A przy linii dziewięćdziesiąt cztery, bo rozumiem, że tu będzie nas w całości obciążać, czy ktoś się jeszcze do tego dołoży z samorządów?
Linii dziewięćdziesiąt cztery będzie dokładał Ożarów.
A mogę to samo pytanie odnośnie linii czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Czy to są w całości finansowane przez nas, czy, czy też inne samorządy do tego się będą dokładały?
czterdzieści jeden to tylko my, czterdzieści cztery Kampinos.
Dużo tam jest, bo i Błonie, i Kampinos, i no my. Prawdopodobnie Sochaczew nie, ale być może, że też no, do tej pory nie, ale być może, że też będzie, że tak powiem, zainteresowany rozszerzeniem o kolejne jakieś numery z G P A, ale no to jest już rozmowa między Sochaczewem a, a G P A.
Tak, proszę.
Kontynuując ten wątek, to proszę zobaczcie, że my świetnie, gdybyśmy się nie dokładali do linii dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy weekendowych, bo one zdają się być takie dla warszawiaków, prawda, żeby dotarli sobie do K P N-u. Natomiast przy linii dziewięćdziesiąt cztery to byłaby jedyna linia finansowana po wschodniej części gminy Leszno i to też nie wy-, wyłącznie przez nas, tylko z kimś, w stosunku do czterech po zachodniej stronie, żeby jednak zwiększyć ilość kursów, wydłużyć ich kursowanie autobusów i no, no jednak włączyć jako jedyną tą linię naszą tam w kursy sobotnio-niedzielne. Idąc dalej, od pierwszego października ma zmienić się trasa autobusu siedemset dwadzieścia dziewięć. Z tego, co obserwuję nasz budżet, idzie to poza nami, czyli wnioskuję, myślę, że słusznie, że finansuje to gmina Stare Babice. I w związku z tym, że wydłuża trasę, no generalnie robi nam tutaj dobrą robotę, bardzo dobrą. E, ogarnia nam Wólkę, gdzie my nie jesteśmy w stanie doprowadzić linii G P A. E, moja uprzejma prośba o włączenie się mm, w temat linii siedemset dwadzieścia dziewięć na poziomie budżetowym, czyli żebyśmy do tej linii siedemset dwadzieścia dziewięć dołożyli też jako gmina Leszno, e, idąc w stronę zwiększenia jeszcze ilości kursów w ciągu dnia, powiedzmy nie co godzinę, tylko co czterdzieści pięć minut, żeby to był taki kolejny krok wobec tej linii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.